Wczoraj nie było żadnego filmika, dzisiaj za to jest i powiem wam, że na razie totalne nudy na tym metku. Nic nowego, nic się nie dzieje, nic mi się nie chce, nie wiem w ogóle co jest, chyba to przez to, że mam za dużo czasu. Bo mam teraz, jak wiecie, dwa, dwa tygodnie wolnego. Tylko jeszcze to, że się rodzina zjechała, wiecie, jakoś tutaj, tutaj coś tu godzinkę porobię. Następną godzinkę tam, wiecie, no wiecie jak to jest. No i jak codziennie wchodzę, otwieram sobie kół, czy tam też biologa oddaję na mentalu, yy, tam już robię matowe lody. No i, no i myślę, że, że no codziennie czytam kół na bufce, na mentalu i u siebie. Czasem robię właśnie takie zapasy jak teraz, żeby, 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 wiecie, żeby nie musiał kupywać tych kół. Nie no, błoga już chyba mam nawet trochę dużo. No i no i co, jak będą, jak będą jakieś ciekawsze, nie wiem, jakieś eventy czy coś, jakieś ciekawe, ciekawe sytuacje czy coś, będę wam nagrywał, wrzucał. No ale jak na razie to nic takiego tutaj nie ma. Same nudy. No tak więc, tak więc co? Taki krótki informacyjny filmik. Jak będzie coś fajnego, to wam wrzucę. Jak na razie widzicie, że tu same nudy. No i co? W tym filmiku to na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się.